Pamiętam ten dzień bardzo dokładnie. Było to w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku. Wtedy je zobaczyłem. Nie było słychać odgłosów silnika. Widziałem nienaturalnie poruszający się obiekt. Niezidentyfikowany obiekt latający. Stosunek do paranormalnych zjawisk miałem raczej obojętny. Nigdy specjalnie nie zastanawiałem się nad ich istnieniem. Kilka razy słyszałem o przypadkach zaobserwowania U F O przez ludzi i nigdy nie twierdziłem, że może to być nieprawda. W stu procentach przekonałem się, kiedy sam zaobserwowałem takie zjawisko. Było to przed wieczorem, obserwowałem niebo. Ujrzałem szybko migające światła. Nie było słychać odgłosów silnika. Widziałem nienaturalnie poruszający się obiekt. Niezidentyfikowany obiekt latający. Zauważyłem, po chwili zaczął bardzo szybko opadać na dół. Uderzył o ziemię. Byłem zaniepokojony, ale śmiertelnie ciekawy. Wyszedłem z domu i to, co wtedy zobaczyłem, pamiętam do dzisiaj. Talerz o średnicy dwa metry. Nie wiedziałem, czy mam do niego się zbliżyć. Był szary, wyglądał jak zrobiony z metalu, dziwnie połyskiwał. Po krótkiej chwili zdecydowałem się do niego podejść. Gdy zrobiłem krok, on szybko uniósł się w powietrze i odleciał. Po kilku chwilach zniknął w przestworzach. Znalazłem je w tym miejscu. Nie tylko ja to widziałem. To zjawisko zaobserwowało kilkanaście osób. Może to był jakiś znak. Do tej pory się zastanawiam.